O kurde.
Co?
Ale dureń to dokręcał.
Rozrząd? Normalny. Pneumatem na maksa dowalone. To wariaty to robią. Mechanicy pseudo.
Aha.
Ile fabryka dała?
Tak, bo nie mają blokady ani nic, więc to trzeba. Witajcie przyjaciele w 11 odcinku z odbudowy tej pięknej Hondy Civic. I jak mogliście zauważyć na wstępie, bierzemy się za rozrząd. Ale zanim to, trzeba poskładać wiązkę silnikową, założyć rozrusznik, wymienić czujnik od temperatury na wentylatorze. Tyle rzeczy jeszcze do zrobienia. Ale nic, nie przedłużając, zaczynamy czołóweczka. Kolejna paczka, a w niej czujnik temperatury, odpowiedzialny za uruchomienie wentylatora na chłodnicy. Bo jak pamiętacie odcinek o wiązce silnikowej, to tam ona była mocno zdrutowana i tak jak sonda lambda została pominięta, tak i ten czujnik temperatury. Zostało wszystko na krótko wpięte i w rzeczywistości włączanie wentylatora odbywało się poprzez włącznik dołożony do kabiny. Kierowca, jak widział, że temperatura rośnie, to włączał go samodzielnie, a nie automatycznie. Bo podejrzewam, że ten czujnik po prostu oryginalny w aucie padł. Łatwiej im było po prostu wpiąć się na dziko w tą wiązkę, puścić swoje kabelki, włącznik. Ale też jeszcze sprawdzimy tamten oryginalny czujnik, czy działa. No i tak czujnik temperatury znajduje się w bloku silnika, w tej stronie tam zaraz pod kolektorem ssącym. Wskakuję do kanału i go wymieniam. No i jest nasz czujnik tutaj. W takim gumowej osłonie. Musimy ją zdjąć, zsunąć.
I wypiąć te dwa piny. Teraz tylko wykręcić czujnik, posiłkując się taką długą nasadką o rozmiarze 27. Na pewno jeszcze trochę wody może polecieć z układu chłodzenia. No, nawet sporo chce tu nam uciec, więc podstawię szybko sobie bańkę z wodą. Dobra, nie czekając, wkręcamy od razu nowy czujnik. Nie ma co. No i mamy to założone. Idziemy sprawdzić stary czujnik, czy działał. Najprostszy miernik, najtańszy, ustawiony na sprawdzenie, czy mamy obwód zamknięty. Czyli jak zwarcie, to nam zadzwoni, czyli jak temperatura zwiększyła się w układzie chłodzenia do 95 stopni, termostat wewnętrzny zwierał nam tutaj te dwa piny ze sobą i wentylator na chłodnicy się uruchamia. Teraz podgrzeję sobie, grzejemy czujnik i zobaczymy, czy on działa.
12 seconds later. 20 minutes later.
O, teraz dopiero zaczął działać. Ale to z pewnością w momencie, gdy już auto nam by się zagotowało. Zobaczcie, już sekund 5 i przestało. Wow,
O kurde, ale gorąco.
tu jest taka temperatura, a już wentylator by się wyłączył, a silnik by się nam gotował. Dobra, jeden czujnik z głowy. Dobra, rozpakowujemy filterek i wkręcamy nowy. No i dobra, tyle ile pary w łapie wystarczy. No widzicie, bo teraz miałbym utrudniony dostęp do tego czujnika temperatury, jakbym wcześniej sobie założył filtr. Tu już też wstępna łapa ta od trzymania kolektora wydechowego założona. Zostało szlifowane, jeszcze pomaluję. Będzie można przykręcić. W zasadzie kolektor też na swoje miejsce.
17 jest w użyciu, ale gdzie?
Nie wiem. 1 hour later.
No nie tak miało być.
O kurde.
Co?
Ale dureń to dokręcał.
Rozrząd? No normalny.
Podasz mi z czwartej szuflady tą lagę taką inną?
Nie wiem, czy ci tutaj rurki nie dać.
Rurku.
No tu mam profil sobie wsadzę, wiesz, ten. I będzie dobrze.
Na pewno, na pewno, pewnie.
Pamiętasz twoje Hondy, żeśmy całe auto podnosili.
No, tak było.
No. To nie 120 newtonów, tylko 1200 newtonów.
Tak.
W pewnym momencie trach.
Poszło. Dymek poszedł. A pneumatem na maksa dowalone. To wariaty to robią. Mechanicy pseudo.
Aha.
Ile fabryka dała?
Tak, oni mają blokady ani nic, więc to trzeba. Tak.
Ale te śruby są wytrzymałe strasznie.
No.
Kosmos po prostu. Pociąg na tym mógł wisieć.
<laughs> To prawda.
No.
Dobra. Teraz już tak. O kurde, jeszcze nie mam siły na rurko wjechać.
Te śruby to wytrzymują wszystko. To jest masakra. No, kurwa mać. Dowalone wszystko jak. Widać? Jest up, góra. Jest dolny znak. Płaszczyzna głowicy. Na wale. Tam jest strzałeczka za paskiem. I na kole też jest nabita kreska. Będzie problem. Pierdolę.
Later that same evening.
No nie wierzę. Czujesz? Napinacz na takim lagu i mam problem odkręcić, nie?
Myślę, że to się zaraz urwie.
Naprawdę, że to kurwa odfrunie, nie? Wjeżdżamy z nowym uszczelniaczem, pompą wody. Napinacz i rozrząd będzie prawie ogarnięty. I teraz ładnie widać tą strzałeczkę na rozrządzie. No, lecimy. No i dokręcono.
Rozrząd założony, wszystko było po prostu tutaj dowalone przez jakiegoś totalnego rzemieślnika, bo nawet pompa tu w tym miejscu idzie dłuższa śrubka, a tu krótsza, bo nie mamy tego odsadzenia. To było pomylone. Tu była wkręcona krótka śruba, tu długa. No po prostu Jędrzej z Andrzejem składali rozrząd.
No tak było. Nie zmyślam.
Ale nieważne. Tu przyszło jeszcze troszeczkę rzeczy OM z Tajlandii. A wiecie, co się dzieje w Tajlandii? Dobra, nieważne. O, jeszcze korek magnetyczny. No i oczywiście, jakby ktoś pytał, rozrząd został obrócony cały. Kurwa mać, słowa mi brakuje.
Chłop może w szoku jest.
Nieważne. Wszystko się pokrywa po obróceniu jeszcze raz na znaki, więc jest dobrze. A jak jest dobrze, to można iść dalej. No dobrze, trzeba umyć obudowę rozrządu i poskładać tą stronę. Będziemy mieli to z głowy i to będzie w zasadzie koniec rzeczy w tym odcinku, bo ileż można? Ja mam dosyć. Dobra, żartuję. Składamy to. Zapomniałem, że przecież nie mogę poskładać wszystkiego do końca, bo jeszcze trzeba ustawić luz zaworowy. Ale to już nie w tym odcinku, więc tego już nie poskładałem. Ale składam za to ten odcinek, który właśnie oglądacie. Więc jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję. Zostawcie subskrypcję, jeśli się podoba Wam to, co robię. No i dzięki. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.